To w górach na szlaku takie są dziwne tu kopczyki. Kto to je układa i po co? Patrzmy. Zobaczcie, jak to się trzyma. Czy jak włożę jeszcze swój, to się zawali, czy nie? Jak myślicie? Dobra, robicie zakłady teraz. Robicie zakłady, ekipa. O, widzicie? To ja położyłem teraz. No, słuchajcie, widzicie? Także kto wygrał kasę, to teraz mi stawia tutaj kawkę. Nie ma lipy. Idziemy dalej. O. Ojejciu, patrzcie tam, bo stąd wyszliśmy. Tamtego jeszcze nie widziałem, podejdziemy chwilę. Zobacz tu, jaki tamten jest. Ktoś tutaj miał fantazję twórczą. No ten to jest, kurczę, nie wiem, dzieło starożytnej cywilizacji gumisiów. Patrzcie tu. Dobra, no to teraz robimy zakład finalny. Czy jak ja jeszcze dołożę, to się zawali, czy nie. Jeszcze dokładam jeszcze. Ło, zawalił się. Dobra, los bywa okrutny. Raz się zawala wszystko, a raz się utrzymuje.